Powiedz, jak się bawiła twoja siostra cwelu zapluty pajacu tfu tfu 3 złote.
Kurwo jebana tempa. Giełdę trzeba rozróżnić na części pierwsze. Rozumiesz to, ty kurwa gamoniu? Jeśli chodzi o waluty, to na pewno jest ryzyko bardzo duże, bo na waluty wpływa bardzo wiele czynników, które ciężko przewidzieć, ty kurwa kretynie.
Sylwek, zamknij pizdę biznesmenie z psiej pizdy, nadajesz się do wpierdolu na famę MMA. Zamknij tą pizdę bukmacherze i wypierdalaj danki skurwysynie 3 złote.
Jak będę chciał marszczyć wafla, to przyjdziesz ty kurwo i dziobem mi to zrobisz. Ja ci sypnę kurwa, wiesz, kieliszek wódki, a ty będziesz mi loda opierdalał, chuju. Także ten.
No,
Caryca Wojtek, zakochałem się w tobie. Nic nie mogę poradzić.
pewnie
Te ślepe oczy krecika przypominają mi lata mojego dzieciństwa. Opowiedz kosinus o sobie 3 złote.
nie mogę mówić o sobie. Dzięki za
Jedziemy, ćwiara wody.
Mamy język mi się
Wojtek, dasz radę to wypić? Czy nie dasz rady?
No co, pojebało?
Dasz radę? A masz tyle siły?
Ja myślę, że nie.
No nie wiem.
Nie, ja nie piję. Ja to tylko u siebie piwo piję.
Make it rain.
Kasmir Paranoid Sylwek spokojnie, ty debile nakręcają, bo mają nadzieję, że zaraz zrobisz coś w starym stylu, wywalanie stołu etc.
Co na przykład?
Lej pelona, bo wódka schnie, pozdro 610 zł.
Oczywiście, że to zrobię, wiesz, jak mnie wkurwią, to rozjebię ten stół w pizdu, nie?
<laughs>
To wiesz, to wkurwią mnie, rozjebię ten stół w pizdu.
No.
Lata.
Kasiarz, no to masz wielki powrót. Odjebało ci jak tatusiowi. Mitomanie jebany. W jednej bluzie 2 lata. Fajna impreza z kolegą, który siedzi tu, bo nie ma gdzie iść się ogrzać.
Ale jest.
Wypierdalaj prawiczku gruby lolo 3 złote.
No.
Też cię kocham. Zdrowie widzowie. Nie wiem, ty Wojtek pijesz czy nie pijesz.
A czekaj, no jak nie? Z tobą zawsze. Stukniemy się. Widzowie, widzicie? Nie lubię wódki mieszać z piwem.
Sylwek, wiesz, że negowanie wirusa jest karalne, poszło zawiadomienie do służb, że negujesz
Chuja mi to lata, niech smakają państwa.
Też lata.
zagrożenie i propagujesz łamanie obostrzeń.
Zaczęło.
Skończysz jak Magical i tyle będzie ze SPMA. Baron naftowy, śmiechu warty. Mitoman po tatusiu, zagola po tacie 3 złote.
Dobra.
Chuja mi lata, co oni tam gadają w tym państwie, jednym wielkim królestwie.
Coś ci powiem. Coś ci Ty coś powiem.
Ta, negowanie wirusa karalne, nie? Ja pierdolę, ty jaki debil w ogóle. Nie masz prawa wyrazić swojego zdania na temat tego ich jebanego koronawirusa, bo cię do kryminału wsadzą, nie? <laughs> To jest dopiero paranoja.
Ty, coś ci chciałem mówić. Ładny łańcuszek masz. Ej, ej! Gdzie to kupiłeś? W Sobótce?
Tak patrząc na ciebie, to ty jeszcze głupszy jesteś od swojego starego. Nie ćpaj tyle, bo skończysz jak brat albo jak siostra. Wejdź na omet cwaniaku 3 złote.
Wejdź na omy, cwaniaku. Przyjedź do mnie, cwaniaku, i powiedz mi to prosto w oczy, to co teraz piszesz. Cwaniaku. No debila ze mnie robisz. Debila to ty z tajfuna se możesz robić, a nie ze mnie, gościu. Weź spłyń, pedale jebany i nie pokazuj mi się nigdy na oczy, bo jak się pokażesz, to cię zapierdolę.
Kamisz i Marek Cat in pace. Spoczywaj w pokoju nasz aniołku z białym noskiem. Bystrzak świętej pamięci i ekonomista, epidemiolog, twórca teorii spiskowych, no i przede wszystkim mitoman, syn Kaczora.
Spierdalaj, gościu. Albo zresztą dobrze. Zresztą dobrze.
3 złote.
Pierdol se 3 po 3. Tylko chuja mi to lata, co tam pierdolisz. Człowiek, chuja mi to lata, co ty pierdolisz w ogóle. Gdybym ja się tym jeszcze przejmował.
Kłaku rozróżnić na części pierwsze. Chłopie, ty nie umiesz podstawowych słów. Na famę MMM pokazałeś. Wyłącz ten stream i idź na giełdzie tysiące wygrywać. Jedna bluza 2 lata. Wykapany tatuś. Prawiczek. 3 złote.
No i teraz, gościu, podsumuję cię w taki sposób. Jesteś bardzo płytkim człowiekiem, który patrzy na odzienie człowieka. Nie patrzysz, jaki jest człowiek, tylko ty patrzysz na odzienie człowieka. Czyli patrzysz na to, co go zdobi. Ty nie patrzysz, co jest wewnątrz tego człowieka. Jesteś bardzo płytkim człowiekiem, kiedyś cię to zgubisz.
Minister Finansów Rzeczypospolitej Polski panie Sylwestrze, jako minister finansów jestem zachwycony pańską wiedzą o mechanizmach giełdowych. Chciałbym zaproponować panu funkcję kumpla w moim gabinecie. Srocza mają mitomanię w genach za 3 złote.
Powiem ci, że to ty możesz być moim kundlem. Możesz być moim kundlem, zatrudnię cię, możesz mi biegać po browara, jak cię wyślę do sklepu. Także spłyń, gościu, nie pokazuj mi się tutaj, bo...
Mateusz Luton hahaha prawiczku, to ty kurwa jesteś szejk, że Strzegomian normalnie. Zarabiasz na ropie ty jebany narkomanie hahaha, nie ośmieszaj się jedynie gdzie ty ropę w dziale to na stacji benzynowej śmieciarzu Schumacher Strzegomian 3 złote.
Mateusz Luton, a co ty osiągnąłeś?
No.
Ty jedyne skąd masz pieniądze, to pewnie po rodzicach coś odziedziczyłeś.
No dobra, sobie polałeś, a mnie?
Odziedziczyłeś po rodzicach albo ziemię, albo jakiś biznes.
Ty. Ty.
Przejąłeś po nich i teraz zgrywasz kozaka, bo hajs ci się zgadza. Zgadza, bo przejąłeś po nich. A sam byś tego nigdy nie osiągnął, bo jesteś jebaną, pierdoloną
Boże, to ty panie Marcelu wiem, że giełda to ryzyko. Na świecie mówi się
A, pasuje.
kurwą, tępą.
inwestować na giełdzie, tylko w Polsce mówią na to hazard, bo Polacy to zacofane bydło.
Pasuje karta.
Nie macie pojęcia o świecie i o pieniądzach 3 złote.
Zaraz coś ci powiem. Sylwek. Zaraz coś ci powiem.
Nie pierdol mi, że ja nie mam tutaj pojęcia o świecie i pieniądzach, bo ty debilu, kretynie zajebany. Ty teraz się zapierdalasz w robocie, ja poświęcam ten czas na czytanie i wiesz, odnajdywanie się trochę w tym temacie.
Nie?
Także kretynie zajebany.
Kasiarz, fajna impreza z okazji powrotu. Każdy poszedł, bo jesteś cwelem i traktowałeś ludzi jak śmieci.
Fajne. Sylwek.
Wojtek siedzi, bo nie ma gdzie iść.
Ja ludzi jak śmieci traktowałem, ty
Wielki milionerze.
Czekaj.
kurwa zajebany debilu.
Idź tam rób interesy z kaczorem inwestorze z pizdy 3 złote.
Ja ludzi jak śmieci. Ja ludzi jak śmieci traktowałem, ty zajebana kurwo.
Widzowie! Widzowie, jedna osoba...
Jak ja zawsze tutaj patrzę na tym streamie, żeby ludziom się jak najlepiej oglądało tego streama.
Przepraszam.
Zawsze na to patrzę.
Widzowie, jedna osoba ma olbrzymią godzinę. Dzwoniła, złożyła mi życzenia dzisiaj.
Prawicku, ale ci pysk wykrzywia po tym ścierwie, by się chwalił na Insta, że handlujesz narkotykami.
A wiesz co dzisiaj?
Pysk ci wykrzywia jak ćpunowi.
Pójdzie go.
Chyba wciągałeś prochy spalonej hospy.
Po chuja mam handlować narkotykami, ty kurwa zajobie zajebany.
Ty byś sobie kurwę ogarnął, bo od prawictwa zaraz wbijesz czarodzieja 3 złote.
Po chuj ja mam handlować narkotykami, ty zajobie zajebany, jak sami siano wysyłasz. Ty głupia kurwo.
O.
To po chuj ja mam handlować tymi narkotykami.
Ty poważnie, ty.
Przestań!
Dzisiaj 23.
Powiedz kurwo jak paliła się twoja siostra cfelu, ej Sylwek powiedz
Poczekaj mi rękę. Nie.
Jak co?
jak paliła się twoja siostra, wy zapijaczona rodzino skończona
Poczekaj mi rękę tak podaj. Mam
Co?
menele jesteście i tyle mów czy siostra się
dzisiaj imieniny.
Kto ma imieniny, ty?
spaliła do końca czy coś zostało hahaha szczam na was psy tfu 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 4 złote Glock
Dzisiaj? Jak to?
Baba.
ekipa 79
Czekaj, to
23.
prawiczek.
żółwik chyba, nie? Żółwik.
Żółwik.
Żółwik. Żółwik.
Ty, mam dzisiaj imieniny, żebyś wiedział.
Jak Wojtka? Ja nie wiem, kiedy to w ogóle.
Wojciecha, 23.
Wojciecha?
No to mówię.
Co ty gadasz? Dzisiaj ma... Ja pierdolę, Wojtek! To czemu ty nie mówisz?
Robert Brunejkat kocz buraku zajebany, wypierdalaj ze streama, było dobrze bez ciebie, wącfelu zasrany, jesteś głupszy od
No co będę ci mówił? To będę krzyczał. 20.
Ach, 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 ach!
wegety jebana a 3 złote.
23. 23. No, żebyś wiedział.
Dobra, dawaj dalej, suko jebana, bo nie mam czasu, kurwa, bo mi się śpieszy.
Dobra, czekaj, ty wypiłeś, ja też wypiję.
Dalej, suko jebana.
Ej, słuchaj, do której tego?
Nie ma problemu, jak coś, to siedzimy.
Co?
No.
Orzech każdy, kto przyjmuje mandat za brak maski lub spacer, jest pierdolniętym lewakiem, który ma mentalność niewolnika.
Pisałem chuja, kurwa. Orzech.
Bystrzak, nie przejmuj się nimi, bo to zazdrosne robaki i tyle.
Ale jaja, faktycznie mamy.
Typowi Polacy 3 złote.
Orzech, wiesz, może bym się przejmował kiedyś, nie? Ale teraz to wiesz, teraz to czasy się zmieniły. Także to nimi nie urażą w żaden sposób. Nie urażą mnie, nie da rady.
Kafar, masz tu 3 złote, idioto, na ropę. Co jest w środku, debil, mitoman, wielki ekonomista, epidemiolog. Człowiek orkiestra tak jak Andrzej Srocz. Banda pedałów mieszkających w 30 w jednej chacie.
LOL, LOL.
Zsij ropę 3 złote.
Gościu, ty chcesz mnie obrazić, czy chcesz mnie rozśmieszyć? Bo ja nie wiem. <laughs> Weź się zastanów nad tym, nie? Jeśli chcesz mnie obrazić, to musisz użyć mózgu.
Tkocz bizon, tkocz bizon, Sylwuś Bóg i władca świata, jak ci tatuś zachoruje na koronę, to będziesz mu dupę wycierał tą czapką Nike. Pierdolisz jak potłuczony. Idź zapierdol głową o ścianę.
Debilu.
Kaczor jest mądrzejszy. 3 złote.
Debilu, powiem ci w taki sposób. Jest cały ten koronawirus na świecie, tak? Ale trzeba sobie wszystkie dane analizować indywidualnie i ty sam sobie dane analizuj. Co jest prawdą, a co nie jest prawdą. I zastanów się nad tym, w jakiej sytuacji się znajdujemy.
Doktor Edgar z Lubiąża Bystrzak, zapraszam do siebie na poradnię.
Dawaj.
Śmiało mogę postawić diagnozę, że masz objawy dziedzicznej mitomanii, które nasilają się z powodu bycia prawiczkiem.
No, co tam?
Uważaj, następny objaw to będzie szczękościsk 3 złote.
Na pewno tak będzie, na pewno tak będzie.
Tak?
Bardzo mnie obraziłeś. O kurwa, jak mnie obraziłeś, kurwa! Co ja teraz robię, nie? Tak mnie obraził gościu.
Jebnij.